Wszystkich w tym jakże pięknym plenerku. Pomyślałem, że z racji pięknego plenerku opowiem dowcip o Dzikim Zachodzie. No to jest tak, jedzie cowboy sobie po prerii, pomyka sobie na swoim rumaczku, jedzie sobie, jedzie i nagle z oddali widzi drzewo, puste, samo jedno, jedyne drzewo i dookoła nic, tylko trawa ewentualnie, nic poza tym, nie? I on tak patrzy, to drzewo ma dziuplę, a dookoła tej dziupli jakby ktoś z kałacha strzelał, nie? No tak co jest? No to podjechał bliżej, podchodzi troszkę tak do tej dziupli, patrzy, a tu nagle jak coś go za uszy nie złapie i przyciąga do tej dziupli i nagle leci tekst. Si, zobaczysz, że ci się spodoba. I z tej dziupli nagle taki wielki penis wychodzi. Ten cowboy się szamocze, walczy jak może, ale to coś go jeszcze mocniej za te uszy tam wycisnął, nie może, no i cowboy, no i niestety dopadł go jak facehugger, nie? Zrobił co musiał, po tym wszystkim już po całej akcji ten ktoś puścił go za te uszy, ten jak odskoczył, jak w Matrixie, wyciągnął dwa gany, pu, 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 pu. Od razu zaczyna szycie, jak Piątek w gola Milanu <laughs> nie strzeli, nie? Łupie dookoła po prostu całej tej dziupli, ale patrzy po wszystkim, jak skończyły mu się naboje, że jednak tam nie ma żadnego ruchu, nic się nie dzieje. No to podchodzi bliżej, żeby zobaczyć, czy coś się stało, nie? Podchodzi bliżej, a to nagle znowu coś go za uszy łapie i siej, mówiłem, że ci się spodoba, mówiłem. <laughs> Do następnego, trzymajcie się, cześć.